A jaki jest plan na dzisiaj? Plan jest taki, że chłopaki kończą układać siatkę, podstemplują tą siatkę dystansami. Ważne jest, aby w tym zbrojeniu przeciwskurczowym szło od osi w dół te zbrojenie, żeby było schowane, czyli 3-4 cm byłoby idealnie. Piątka również wchodzi w grę, 5 cm to jest maks, jaki uważam, żeby one spełniało swoją rolę. Kolejna sprawa, jaka jest do zrobienia, to wczoraj rozmawiałem z inwestorami i też pojawił się pomysł, żeby zrobić jeszcze drugi, trochę późno cholera, no ale lepiej zrobić to teraz niż później, kurczę, bo później to byłoby mega, mega trudne do zrobienia, czasochłonne, no i więcej byśmy za to skasowali po prostu. Tak więc, żeby zrobić drugi przepust dla drugiej rury PE32 do domu, do ewentualnej studni głębinowej. Tak więc mam na to pomysł, jak to zrobić, żeby, no, mam pomysł, jak to zrobić. No i chłopaki ułożą siatki, podstemplują je na koniec, a jeszcze wcześniej zrobią te prowadzenia z prętów dwunastek żebrowanych, bo to się sprawdza, to rozwiązanie jest najprostsze później do wykonania. Stosunek włożonej pracy do osiągniętego efektu finalnego uważam, że jest najlepszy, a parę czy paręnaście płyt fundamentowych robiliśmy, chudziaków, przepraszam, nie płyt fundamentowych, bo to płyta nie jest. Chudziaków paręnaście robiliśmy, tak więc to jest rozwiązanie sprawdzone, które od trzech, czy w Orzyszu chyba pierwszy raz to robiliśmy i się sprawdziło. Tak więc to jest na tamtą budowę i to dosyć szybko winno być zrobione. A tutaj tu będziemy po prostu ogrodzenie będą robili chłopaki od ogrodzenia. A już są asiory, tamci też już zresztą. Zaraz musimy przerzucić z chłopakami na Myśliborzyce pręty trochę do tych prowadzeń i ja muszę zmienić łyżkę potem. To sobie mogłem na razie odłożyć tu przecież, nie? I działamy. Nie wiem, może dzisiaj znajdę chwilę, żeby sobie w końcu radio do koparki zamontować. Bo w końcu trochę w niej czasu spędzam i będę znowu spędzał. Bo jest do przygotowania, co wam mogę powiedzieć. Do przygotowania jest w tej chwili prawie hektar ziemi na działki. Na emeryturę naszą. Tyle wam mogę powiedzieć i tyle chcę. O, właśnie, widziałem, ktoś mi wczoraj podpowiedział. Nie wiem, czy to jest prawda, czy ktoś sobie robił jaja, ale zastanawiałem się, co to jest na baku. Co to jest na baku Ty, kawa. Co?
Ale zauważyłem dzisiaj, nie?
Co?
Widzisz te choineczki tam takie?
No?
Małe?
No?
One są sosenki czy co, nie?
No?
Już chyba się przyjęły, bo puściły wyżej te.
Ty, mi wczoraj gościu mówił.
No.
Pisał, nie wiem, czy sobie ja robił. Bo tu mnie zastanawiało, nie zastanawiało was, co to jest za pompa?
Uważaj, teraz otworzysz?
Tu?
A to nie
Wiecie co?
To nie jest paliwowe?
jest od ropy?
Człowieku, zobacz, jakie my jesteśmy głąby.
Ty!
To jest...
Do tankowania!
Wkładasz sobie do bańki.
Ja pierdolę!
Pociąga.
A tu łącznik!
A tu włącznik jest.
Ja! To czytałem coś w komentarzach.
Ja wiem.
Ty, ale to jest chyba fabrycznie zamontowane. A daj bańkę, tu leży.
Tak? A to byś musiał na odpalony chyba. Nie, patrz.
Ale ja.
No, patrz, do zbiornika jest.
<coughs> No tak, no.
Ja pierdzielę, ale będą jaja.
No będą.
Ty, jak pociągnie to.
No pociągnie, co ma nie ciągnąć? Masz? Czekaj.
Poczekaj, niech włoży.
No.
Dobra.
Ciągnie,
Ciągnie.
Patrz, człowieku!
<laughs> się! Ty patrz, moment.
Ciągnie, ciągnie.
Całe? Tankujemy?
Całe, całe.
Nie do ziemi, bo zasysa jak nie wiem co.
A jak? Napełnia, nie?
<laughs> Kolego, masz u mnie, wybierz sobie ze sklepu koszulkę, bluzę albo koszulkę, jak masz ochotę, z wybranym wzorem.
Dobra, koniec.
A my kombinowali,
Uważaj.
A ja wczoraj, człowieku, co ja się na ten...
człowieku.
I prawie wszystko co do joty.
Drugą. Masz jeszcze jedną?
Puść, puść, nie.
Wszystko co do joty zassało.
Kurde.
A my tyle z wiatr.
Tak więc, panie kolego, szanowny, bo to muszę tak powiedzieć, chcę właściwie. A się zastanawiałem tyle razy, co to za pompa?
Dobre.
Ale nigdy nie sprawdziłem, gdzie idą przewody.
No też ty, my nie przyglądali się.
A to na waszą niekorzyść jest. Na waszą, bo zaraz będziecie mi zbędni.
Czemu?
Co, jak ja wszystko sam będę robił? <coughs> Żartuję, ty się koła nie zawieszaj od razu.
Nie, ja się nie zawiesiłem, tylko mówię zbędni, ty. Ja dopiero główkuję tą nazwę. Słuchaj, ten, wziąłem, ile wzięliśmy, Paweł?
Tak więc wybierz sobie wzór jeden dowolny i podaj mi na maila adres.
10.
No. To zadowolony jestem od razu. Mam dwa farmery długie. Tak więc napiszcie, jak uważacie, ile będzie przyrostu na przykład. Umówmy się do Do 1 listopada ile będzie wzrostu? Myślę, że już w tym okresie one nie rosną, ale tak się umawiamy do 1 listopada. To było ta. 1 listopada ile będzie miała wzrostu? Dobra, tu tak dam, będzie ok. <clears throat> Oczywiście trzeba dać dwie. Wiadoma sprawa. No, no. Tylko czy ja dojdę? Dobra jest. Góra zlicowana. Możem przesadził. Słuchajcie, no ja tego ruszał nie będę. No nawet jeżeli ktoś przyjdzie, ruszy w ten sposób czy w ten, nie zmienia ta sytuacja kilku centymetrów. <clears throat> Dobra. Ja obstawiam, że będzie 20 centymetrów na koniec sezonu. Wiecie co ostatnio? O, widzę, jak chłopak pije. <clears throat> Napój. Wiecie co ostatnio moja mamuśka zrobiła? <laughs> Nie, nie powiem wam. Tatę chciała otruć. Wiesz, co ona sobie myśli? Zaraz już na emeryturkę, tata tego otruje. Nie, ale tak poważnie, wyobraźcie sobie, była sytuacja, że <clears throat> coś tam robił, działał, a mamuśka wzięła mądra, przelała sobie trochę brudpuru. Brudpur, koncentrat brudpur, czyli środek do czyszczenia taki intensywny. Przelała sobie go, bo chciała wziąć tutaj coś. Coś wyczyścić chciała w środku, nie wiem czy na płytkach, czy na czym, nieistotne. Wzięła w butelkę po wodzie. Po wodzie, a kolor to ma tak jakbyście mieli sok jabłkowy. Taki kolor ma, nie wiem czy to bursztynowy, czy brązowy. Sok jabłkowy, kolor soku jabłkowego. I wlała, a <clears throat> ojciec tu był, wziął, pić mu się chciało. Cyk, przechylił, wyobraźcie sobie, połknął brudpur. Ale to nie moja wina! Oczywiście mamuśka, nie? To nie jej wina. Ona, tak jak w Młodych Wilkach. To nie moja ręka i nie moja wina. No ale dobrze, że się nic nie wydarzyło, że to nie był jakiś środek mocniejszy, no ale brudpur to też. Już 3 dni ma taki... Już 3 dni ma głos zrypany i do tyłu chodzi.
No, to ku przestrodze, że nie wolno przelewać do butelek nieoryginalnych takich spraw. Dobra, muszę jeepa przeparkować. Tam go wypieprzę na razie, bo tu będę musiał koparką jeździć. Ale starusiańki. Chodź, lisek. Nie bój się. A boi się bardzo. Ale jak lis wygląda. Z rybek, sąsiad? Z rybek? O, to jest ten sąsiad z osiedla poetów. Nie wiem, czy wam opowiadałem, jak byliśmy u Daniela, jak się Wojtek urodził na Pępkowym. To był przedostatni raz, jak piłem wódkę. 4 lata temu, albo 3 chyba. Przedostatni raz to był. Co mi się film urwał, wszystkim nam się film urwał z tej flaszki, co piliśmy. W Vegasie jeszcze wtedy. Czy to już nie był Vegas? I wyobraźcie sobie, ten sąsiad <clears throat> na drugi dzień o godzinie 16 przyniósł mojego smartfona, mój telefon. S3 Mini wtedy miałem, że znalazł go koło siebie, koło domu. A znalazł, wiedział, że to mój, bo po prostu wziął i z tego telefonu zadzwonił. Zadzwonił do jakiegoś innego sąsiada, akurat się wyświetliło dziadosz, młody, czy no nieważne, wyświetliłem się ja. No i tak się, to też jest w książce szczegółowo opisane, co się wydarzyło, bo to było przed świętami, jakoś w okresie świątecznym, przedświątecznym chwilę. Czy w same święta to było, w pierwszy dzień świąt, no nieważne. To wyobraźcie sobie, tak się wszyscy pozatruwaliśmy, czy też film się nam odciął. Nie wiem dlaczego, wszyscy co z tej flaszki pili, każdy skończył podobnie. I kurde, po paru dniach na Sylwestra, w Nowy Rok, czy w Nowy Rok, na CPN-ie, jedyny sklep otwarty, żeby sobie jechać kolkę kupić, zajeżdżam, a jeszcze inny sąsiad z poetów. Tam wyżej jeszcze inny sąsiad przychodzi, mówi: pamiętasz, młody, jak o 2:00 w nocy do nas w drzwi waliłeś, wystraszyli się, wyskoczyli z żoną w nocy, ja w drzwi napieprzałem, on mi otworzył, poznał, dobrze mnie poznał, bo by mi łeb ukręcił, to taki kawał konia. I <laughs> pytałem się ich, gdzie mam iść, w którym kierunku do domu, wyobraźcie sobie. Dlatego nie dotykam wódki, bo to nie jest alkohol dla wszystkich. A jak później mam się rano za kratami obudzić i nie wiedzieć za co, to ja taki interes dziękuję. O, jednego węża nie ściągnąłem, znaczy odpiąłem, ale nie ściągnąłem go zza tego.
W pierwszej kolejności pojadę tam do chłopaków. Tak jak wam mówiłem ostatnio, kawa nie jest jeszcze przyzwyczajona, no bo jest sprzęt nowością tak naprawdę u nas taki wielozadaniowy, który zastępuje w wielu przypadkach chłopaków. Kawa już by to ręcznie rył najchętniej. Powiem wam, po 3 dniach upałów w środku jest, działa lodówka. Czyli w środku chłodno, na zewnątrz ciepło. Na zewnątrz zimno, w środku ciepło. Dobrze powiedziałem? Dobrze, ja teraz zrobię szybko wentylację do pomieszczenia, w którym będzie piec. Tu jest dobrze, pamiętam. Że ścian nie upierdzieli. Zwalić nic. Eye of the tiger, toro, toro, ro, to, to, ro, to. A w piwnicy to już w ogóle. Dobra, muszę się... Nie mam światła, muszę się przebić tutaj i do kanału wentylacyjnego w kominie. Tu natomiast muszę na zewnątrz się przebić, żeby zapewnić z zewnątrz dostęp świeżego powietrza. Tu do pokoju. Biały murzyn. <laughs> Kawa mnie złapał z zaskoczenia.